Cześć wszystkim, tutaj Natalia. Właśnie idziemy zanieść mojemu mężowi GoPro, bo kazał przynieść. Akurat jest z synkiem, zakładamy kalosze. Zobaczcie, tutaj równa razem z Ignasiem. Ignaś nie dał za wygraną, stał przy oknie, krzyczał, machał do taty i tata się zlitował. Cześć kochanie. Przyniosłam co chciałeś. Gdzie jest ten mój syn?
Dawaj, bo... Tyłu.
Grzeczny synek jesteś?
Tylko już marudzi, bo on by chciał kierować. Już mu się nudzi z tyłu.
Co tam? Co synek?
No. Co?
No, ty tylko kierownicy, nie, a co tam? Dobra, zamykaj okno.
Co, podrzucasz mi kamerę i syna już do końca?
Zostawiam ci go, idę robić obiad.
No i coś bym dobrego zjadł dzisiaj.
No. Jak coś, to daj znać.
Dobrze. Będziemy trąbić, co, misiu? On ma z tyłu poduszkę tutaj, to będzie spał. Zrób mamie papa. Zrób papa. Tak, ty będziesz już gadał. No siemano, witajcie spontanicznie w niedzielę. Dzisiaj odcinek z synkiem. I w zasadzie troszeczkę przymroziło. Wczoraj był mróz, to woziliśmy obornik, także już wam tego nie nagrywałem, bo mówicie, że powinienem kanał zmienić na coś obornikowego. W każdym bądź razie e, wczoraj obornik ogarnęliśmy troszeczkę, a dzisiaj w niedzielę też jest mróz e, i to w zasadzie chyba jedyny dzień mrozu na razie na przestrzeni przyszłego tygodnia i w ogóle wcześniej też żadnych mrozów nie było, więc postanowiłem się pobawić troszeczkę z tą ziemią tutaj koło domu, bo już fajnie byłoby, gdyby rosła jakaś zielona trawka, niech coś sobie ładnie wschodzi, bo na chwilę obecną, synuś, zostaw mi kamerę. Na chwilę obecną to jest, powiem wam szczerze, jedno wielkie błoto i ogólnie nic się nie da zrobić. Dzisiaj synek już jeździ z tatą, bo już w oknie krzyczał, że chce jeździć. Także go wziąłem do siebie, z tyłu ma tutaj takie fajne legowisko, zobaczymy. Na razie pół godziny z tyłu wytrzymał, patrząc co się dzieje, ale już teraz go zaczęła interesować kierownica. I widzicie, <laughs> jest awantura. Także wbrew pozorom, jakby się ktoś czepiał, bo będziecie pewnie pisać, że niedzielna praca w gówno się obraca, a ja wam powiem, że ja obecnie nie pracuję, bo gdybym miał, nazwał to pracą, to bym musiał powiedzieć, że robię to w celach zarobkowych. A ja po prostu spędzam niedzielny czas na rzeźbieniu na swoim, jakby to powiedzieć, terenie. Także troszeczkę kitowo mam tutaj, bo pod słońce mam na razie wszystko i się za, zanosi, że te słońce będzie mi towarzyszyć jeszcze przez najbliższą godzinę.
E, mówię o godzinie, bo po prostu przez tylko taki okres będę mógł się tu w ogóle poruszać, bo już w zasadzie wszystko zaczyna mniej więcej puszczać, więc mam nadzieję, że chociaż dokończę tą skarpę tutaj i zobaczymy, jak to dalej będzie się roz, roznosiło. No w planach mam to potem, jak już oczywiście taka wiosna się zacznie, e, a to wróży pogoda na przyszły tydzień, bo mamy dość plusowe temperatury, więc może coś osuszy, może gdzieś ta woda sobie troszeczkę zejdzie z tej ziemi. W planach mam to troszeczkę uprawić, nie wiem, czy talerzówką, czy agregatem, zobaczymy. Przywałować albo powałować już po siewie. I na razie nawet tutaj dalej od domu horszem gdzieś po prostu trochę trawy wsiać, bo wiadomo, że się zapierniczę jakimś tam małym specjalistycznym siewnikiem do trawników. A na razie póki co zrobimy jakąś gęściejszą dawkę i zobaczymy, co wyjdzie. Ogólnie rzecz biorąc, aż tak bardzo mnie ta ziemia tutaj nie rajcuje z tego względu, że to, powiem wam szczerze, glina jest i będę z nią miał problem. Za każdymi opadami deszczu będę miał z nią problem, ale póki co taką glebę tylko tutaj mogę mieć. Eee, no ktoś by mógł powiedzieć, że mogę sobie wymienić grunt. No owszem, wszystko mogę zrobić, tylko powiem wam szczerze, że to wbrew pozorom też są jakieś koszty. A póki co wybudowanie domu też troszeczkę pieniędzy pociągnęło. I w chwili obecnej, czekaj synuś, poprawię ci tutaj główkę, bo widzę, że stukasz o szybę. Ty sobie tu siedź. Masz, gryź. I właśnie wracając do tematu, wybudowanie domu troszeczkę funduszu pociągnęło. No i na razie musi być to, co jest. Także zobaczymy, co przyniesie czas. Zawsze można nawet i na tą trawę posianą wszystko przetalerzować i usypać jakiejś lepszej ziemi. I ogólnie też coś oczywiście posiać. Tu nie mówię, że, że nie. Także wszystko przede mną. Na razie chcę, żeby po prostu jakieś życie tu zaczęło na tej działce tętnić, bo normalnie jest jedno wielkie błoto. Młody nie daje za wygraną, słuchajcie, za wszelką cenę musi przy kierownicy siedzieć. No bo go to rajcuje, to są przyciski. Tu może sobie popatrzeć, jak jeździ ze mną w ciągniku, to też. Ale fajnie, fajnie, bo przynajmniej człowiek nie będzie jeździł sam. Także myślę, że na wiosnę do prac polowych do traktora dołączy. Chociaż już na jesień, jak robiliśmy uprawy, to jeszcze taki malutki siedział już ze mną, jeździł, także taka pociecha, można powiedzieć, się trafiła. Zobaczymy, jak będzie chciał zostać na gospodarstwie. No to zostanie, będziemy robić wszystko, żeby mu to oczywiście ułatwić. Więc yy, może gdzieś tam w genach przeszło do niego zamiłowanie do rolnictwa, choć w dzisiejszych sytuacjach finansowych nie wiem, <laughs> czy to ma sens, ale ja na razie jestem dobrej myśli.
Także to tak na razie abstrahując, bo oczywiście jak już to ja uważam, że jak się człowiek związał z gospodarstwem, no to trzeba to ciągnąć, no i koniec. Nie ma innego wyjścia. Także wracając do tej ziemi, jak widzicie, nie jest łatwo z tą gliną. To i tak teraz łyżką nie zrobię tego idealnie równo. Będzie to trzeba jeszcze przetalerzować, ale niech ta ziemia troszeczkę skruszeje, niech się zrobi sucha. Bo na chwilę obecną to wam powiem, że nic z nią specjalnie nie zrobię, żeby uprofilować. Staram się tu bliżej domu wybierać taką troszeczkę luźniejszą, yy, luźniejszą, bo ona jest tak u góry usypana, ta hałda ma co prawda już rok czasu i ona sobie troszeczkę siadła, w związku z czym yy, też jej zwięzłość jest to troszeczkę inna. Ale myślę, że sobie jakoś poradzimy. Najgorsze te słońce, że po prostu nie widzę, jak mam brać. A jak widzicie, łyżka, łyżko krokodyl się też dobrze sprawdza, bo to sobie nawet troszeczkę staram nabrać tymi zębami. Przytrzymuję, więc zawsze to nie muszę aż tak mocno się wbijać tą łyżką i męczyć ładowarki. Więc nie ma tragedii. No co wam mogę powiedzieć? Wiosna idzie, słuchajcie, i to trzeba będzie zaraz powoli rozsiewać, szykować. Choć widzę, że co niektórzy coś już sieją. No wątpię, że to byłby azot, yy, ale pewnie jakieś tam pierwsze wieloskładniki, być może, może jakąś sól, może jakieś nawozy magnezowe, choć powiem wam szczerze, że nie wiem, ale ja bym, no nie ma szans w ogóle wjechać dzisiaj w pola. No teraz jak są te mrozy, to oczywiście tu się zgodzę, to w miarę jest jeszcze do godziny dziesiątej, myślę, że śmiało można jeździć, ale powiem wam, że już potem to jest lipa, bo przychodzi takie cztery stopnie, no i wszystko odmarza, więc nic się zdziałać specjalnie nie da. Także tak to widzicie wygląda. Ja już działam co prawda tutaj od godziny siódmej. Troszeczkę tej ziemi już dzisiaj przewiozłem. Tak codziennie, znaczy codziennie, co jakiś czas jak mam tylko możliwości, coś tam przewiozę, przewiozę i no powoli, małymi krokami do przodu coś się tu myślę, że uda uformować. Synek, ale troszeczkę ty mi tu przeszkadzasz, ja cię muszę posadzić. Będziesz krzyczał na tatę, co? Dobra, ja tu trochę udziałam dalej, porobimy co trzeba i widzimy się potem, co? <laughs> No, widzimy się potem? Tak, synek mówi, że widzimy się potem. Także młody, słuchajcie, nie wytrzymał, poszedł spać, Natala go wzięła. A ja chyba też już muszę kończyć, wybiła dziesiąta, tak jak mówiłem, i po prostu zrobiło się już no mokro, już puściło, także nie mam nawet przyczepności ładowarką, żeby cokolwiek zrobić. Tak to mniej więcej, słuchajcie, wygląda. No wygląda to na razie pizdowato, że tak powiem, ale tylko dlatego, że to jeszcze nie jest uprawione. Tutaj jeszcze grabkami zaraz sobie podociągam, gdzie zostały jakieś grudki.
No i zobaczymy, no nie wiem, jeżeli z tej ziemi się nie da nic dobrego ulepić, to po prostu będę coś innego kombinował, ale na razie trzeba się zdać na to, co tutaj fizycznie jest. Tutaj planuję zrobić jakieś schody, ale schody zacznę dopiero robić, kiedy już będę miał usypaną całkowicie ziemię i wszystko obsiane trawą. Dopiero wtedy wezmę się na schody, bo będą mi potem przeszkadzały. A tu kombinuję zrobić sobie jakieś takie miejsce z kamieni na ognisko. Nie wiem jeszcze, co mi z tego wyjdzie. Taki jest plan. Więc zawsze widzicie, rzeczy do zrobienia w głowie jest pełno, a czasu na to e, no mniej, no bo przy gospodarstwie jednak takich rzeczy się nie da wszędzie sprzężyć, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Tutaj mnie najbardziej ten spadek denerwuje, tu muszę jeszcze ziemi dosypać, ale jest już usypane tutaj jakieś trzydzieści czterdzieści centymetrów. No pod spodem nie ma nic zmarzniętego, a cała woda, która mi spływa właśnie z podwórka, płynie tędy. Więc muszę to jeszcze troszeczkę inaczej uprofilować. No z tego względu, że tutaj będziemy się generalnie cały czas w tym błocie topić. Ale jak ja to zawsze mówię, jak się ziemia ułoży, woda znajdzie swoje kanały, to nie powinno być z tym żadnego oczywiście problemu. Także widzicie, taka niedziela ciepła. Dzisiaj zapowiadają około sześciu stopni w południe, więc można powiedzieć wiosna idzie pełną parą. Poziom wody, słuchajcie, w ogóle też się dość sporo podniósł, więc tych opadów można powiedzieć dość sporo. No i co, biorę się za grabki, pograbimy troszeczkę. Taki widzicie dzisiaj odcinek spontaniczny w zasadzie wyszedł. O, tu jeszcze jakiś kawałek betonu został, to go oczywiście też wyrzucimy na te gruzowisko. No tu jeszcze będę miał trochę drogi przez mękę, żeby tego się pozbyć i uprofilować. Ale z czasem myślę, że to się na spokojnie, jak już będzie sucho albo jeszcze przymrozi, ogarniemy. Także tą całą działkę praktycznie trzeba było na nowo, bo kamera tego nie oddaje, bo budynek dość wysoko stoi. Ale tutaj tak działeczka mniej więcej ona szła troszeczkę pod górkę, ale tutaj trzeba było usypać trochę. O, można po ładowarce w zasadzie zobaczyć, że jest tak lekko pochylona. No i co wam muszę powiedzieć? Pewnie będziecie pytać, co te panele tu robią. Więc tak, Zenek musiał dołożyć paneli fotowoltaicznych. Eee, z racji tego, nie wiem czy wiecie lub nie wiecie, temat jest taki. A co tu za lusterko jest? Aha, to co mi się zbiło. Myślałem, że coś mi z ładowarki poleciało. Jak wiecie, od kwietnia zmieniają się w ogóle zasady, jeżeli chodzi o rozliczanie się z naszymi, e, naszymi, naszymi, proszę was, jak to się nazywa, dostarczycielami energii. W związku z czym od kwietnia już te panele dla mnie korzystne by nie były, bo na przykład to, co wyprodukuję sobie w wakacje, w tej samej ilości nie będę mógł odebrać w zimie, więc generalnie przy moim temacie pompy ciepła, no to generalnie byłoby to nawet nieopłacalne.
No bo wiadomo, że pompa ciepła prądu zużyje w okresie jesienno-zimowo-wiosennym więcej niż w okresie letnim. Eee, a jeżeli ja w tym, w tym okresie nie mam praktycznie, znaczy no jest produkcja, no bo nawet jak teraz bym podszedł do paneli, to jest około, jak słońce jest z tej strony, to jest około pięć kilowatów, a instalacja jest na dziewięć. Wczoraj jak świeciło podobnie słońce, czyli o godzinie dwunastej miałem, miałem taką, można powiedzieć, maksymalną moc prawie ośmiu, więc myślę, że w wakacje do dziewięciu spokojnie dojdziemy, czyli ta instalacja pociągnie tyle, ile powinna mieć. Eee, No i dlatego jeszcze do tego wrócę. Po prostu nie byłoby opłacalne trzymać pompy ciepła i robienie tych solarów, bo one by generalnie tylko robiły jakiś tam zysk w okresie e, letnim, ale to już by nie było opłacalne fizycznie dla mnie jako prosumenta, więc musiałem troszeczkę spiąć dupę i kieszeń. No i jednak te panele żeśmy dołożyli do tej pompy ciepła, no bo inaczej to nie miałoby po prostu sensu. No dobra, wracam odstawić ładowarkę. No i coś trzeba się zająć w domu, godzina dziesiąta dopiero, także jeszcze w miarę możliwa godzina. No już się nie da, widzicie, już się szkli nawet ziemia, także widać. A co do paneli, to tak wracając, płyty czterysta pięćdziesiąt pięć, osiemnaście sztuk, więc tam instalacja wychodzi dziewięć z groszem. No i teraz co, muszę to teraz ogrodzić, bo faktycznie może się komuś zaraz spodobać. I albo ktoś e, przygarnie sobie falownik, albo po prostu potłucze te panele, chociaż z drugiej strony można stanąć nawet i z drogi czymś uderzyć, ale tym się generalnie nie przejmuję, bo od tego są ubezpieczenia. Więc niech oni już się, niech oni tą odpowiedzialność oczywiście ponoszą, bo tak troszeczkę blisko drogi stoją, ale to była dla mnie jedyna taka możliwość, żeby te panele tu położyć, bo nie chciałem się pchać bliżej gdzieś tam budynku, czy bliżej jeziora, bo może przyjdzie kiedyś w przyszłości pobudować, nie wiem, jakiś mały garaż, czy jakąś małą halę namiotową, czy coś, to już to nie zamykam sobie tym samym drogi, a tak gdybym postawił je gdzieś dalej, no to już miałbym oczywiście problem na przyszłość, więc lepiej niech one stoją sobie tutaj. No i samego kabla, słuchajcie, prawie osiemdziesiąt metrów, więc gdybyśmy przekroczyli już stówę, to mielibyśmy jakąś tam na pewno stratę energii liczoną, a tak jeszcze to wszystko się w miarę, w miarę jako tako mieści, także no mówię, instalacja, jeżeli chodzi o połączenie z pompą ciepła, no na pewno zrobi mi tutaj robotę, więc to, co uda mi się naprodukować w tych okresach, gdzie pompa mało tej energii zużywa, wykorzystam sobie w zimę i mam nadzieję, że te rachunki aż tak wysokie nie będą. Właśnie też tak miałem, gadam, bo miałem o tej pompie nagrać odcinek i nie nagrałem. Bo powiem wam szczerze, no cały czas brakuje mi czasu. Jedynym takim dniem to jest właśnie niedziela, ale co, albo jest pogoda. Choć dzisiaj mogłem to zrobić, z tym, że widzicie, zajmuję się czymś innym i tak się to właśnie e, składa. No ale taki spontaniczny odcinek, dzisiaj żona mi z kamerą wyszła, więc spontaniczny odcinek wpadł na kanał, coś dawno też na kanale oczywiście nie było.
Więc po przerwie gdzieś tam coś Zenek nagrywa. No bo ja też nie lubię, jak już e, wspominałem kiedyś, nagrywać rzeczy, które, nie wiem, dla sztuki, film dla filmu, bo to dla mnie jest bez sensu, nie chodzi mi tutaj o generowanie wyświetleń, tylko o przekazywanie jakichś informacji. No dzisiaj się tak mówię, spontanicznie trafiło. To jest o czym pogadać. Dobra, słuchajcie, nie zanudzam więcej, nie marnuję waszej niedzieli, pewnie są jeszcze inne ciekawsze filmy. Także ja takim właśnie filmikiem e, może gdzieś tych widzów moich, znaczy was widzowie, podtrzymam, żebyście zaraz nie uciekli, bo powiecie, że tu się nic nie dzieje i uciekniecie z kanału. <laughs> Także tak to wygląda. A ja właśnie wjeżdżam pod halę, stawiam ładowarkę. No i co, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych nagraniach.